Rok temu dożynki powiatowe odbyły się wyjątkowo wspólnie z dożynkami wojewódzkimi w Łagowie w gminie Dąbie. W tym roku powiatowe Święto Plonów przenosi się do gminy Maszewo. W sobotę trzydziestego sierpnia spotkamy się w Połęcku, gdzie zapowiada się sporo zabawy.
Dożynki powiatowe w tym roku organizujemy na terenie gminy Maszewo, dokładnie w miejscowości Połęcko. Odbędą się w sobotę trzydziestego sierpnia. Już teraz serdecznie Państwa wszystkich zapraszam. Rozpoczniemy mszą świętą polową, później cały obrzęd dożynkowy, no a później już koncerty i zabawa do białego rana.
W tym roku atrakcji nie zabraknie.
Współpracujemy przy organizacji tych dożynek nie tylko z gminą Maszewo, ale również z Euroregionem Szprewa-Nysa-Bóbr, ponieważ powiat krośnieński pozyskał na organizację dożynek środki zewnętrzne, więc one będą też w takiej transgranicznej odsłonie.
I choć do imprezy pozostał miesiąc, to organizatorzy już teraz mają pełne ręce roboty. Jaki będzie efekt końcowy, to będzie można sprawdzić trzydziestego sierpnia.